Doberek. Karty na dzień 8 sierpnia 2023. Tarot nam pokazuje dziesiątkę pucharów. Dziesiątka pucharów mówi, że dzisiaj jest fajny dzień na to, żeby ogarnąć swój dom. Dzisiaj właśnie możemy szukać mieszkania do wynajęcia, miejsca, gdzie chcemy zbudować dom, planów na budowę domu. Jeśli chcemy remont, to zaplanować remont, zastanowić się, skąd będą pieniądze. Właśnie takie sprawy związane z domem, z tym, że ten dom jest pełen życia, tętniący, przyjazny. Można również się pokusić o to, żeby wysłać totolotka, bo kto wie, coś może wpaść. Natomiast jeśli chodzi o runy, no tu się pokazuje odwrócony urus, czyli mówi, kochani, mamy w sobie jakieś blokady. Coś z przeszłości jeszcze nie zostało załatwione, uwolnione, więc podziałaj. Wyciągnij z siebie to, co gdzieś tam siedzi taką ością. Fajnie by było, jakbyśmy sobie znaleźli parę minut na to, żeby usiąść i się zastanowić, co nam daje siły, a co nam zabiera siły. Dzisiaj jest właśnie taki dzień na takie zastanowienie, bo czasami musimy pewne rzeczy robić, bo trzeba iść do pracy, bo trzeba się z kimś spotkać, bo tak wypada. Ale zastanówmy się, czy to wypada, nie zabiera nam zbyt dużo sił. Właśnie takie lustrowanie. Co powinniśmy robić, a co zaprzestać, bo co nas zbyt dużo kosztuje, żeby to dalej ciągnąć. Czasami trzeba puścić pewne rzeczy, bo nie damy rady nieść 10 walizek. Lepiej spakować do dwóch te rzeczy, które nam są potrzebne i pójść z dwoma, a resztę zostawić. Komuś się może to jeszcze przydać. Albo po prostu puścić. Tutaj zwierzę mocy na dzisiaj, borsuk. Borsuk podpowiada, kochani, kopmy, zastanówmy się, właśnie takie kop tak długo, aż znajdziesz to, co ci uwiera. To w jaki sposób ładujesz baterię, a w jaki rozładowujesz. Tu kolejna podpowiedź. Zastanów się, Co jest tym twoim plusem, co minusem. I tu Borsuk ci dzisiaj naprawdę pięknie pomoże w tym, aby do tego dojść. A na koniec zostawiłam kartę Świetlista Siła Aniołów. I tutaj ta karta podpowiada, masz rozwiązania w sobie. Światło jest w tobie, tylko czasami właśnie tymi starymi, niepotrzebnymi bagażami tak żeśmy je zastawili, że tego nie widać. Odkurz trochę swoją przestrzeń serca, zrób tam porządek i wypuść światło. Rozpal w sobie to światło, bo my je zawsze mamy. Zawsze mamy siłę na to, co nas w życiu spotyka. Bo nieważne, jak to nazwiemy, Bóg, wyższa energia, wszechświat, nieważna nazwa. Ważne jest, że ta energia to coś, co kreuje nasze życie, pomaga nam, zawsze daje nam tyle na barki, ile jesteśmy w stanie unieść. Ale to, w jaki sposób kreujemy, jak to nosimy, zależy od nas. I w momencie, kiedy uruchomimy to piękne światełko, które w nas jest, to światło Boga, bo każdy ma w sobie światło Boga, tylko my o tym zapominamy. Może włączcie sobie muzyczkę, piękna piosenka. Światło jest w tobie Kukulskiej. I to nie kryptoreklama, ale posłuchajcie słów, a zobaczycie, że fajnie wam się zrobi. Ja z pewnymi wspaniałymi ludźmi od jakiegoś czasu to słucham i naprawdę robi się słodko na sercu. Kochani, róbmy porządki, uwalniajmy światło, a zobaczycie, że w domu też zabłyśnie nowa energia, która fajnie poprowadzi nas. Pięknego dnia i cudownych energii. Do zobaczenia.